Dzień dobry, nazywam się Przemysław Kieszek, reprezentuję firmę Librus. Podczas nadchodzącej konferencji Nowoczesny Dyrektor, która odbędzie się w Jachrance, będę jednym z prelegentów. W odpowiedzi na Państwa pytania, w odpowiedzi na Państwa potrzeby przygotowałem serię szkoleń z zakresu kontroli nad dziennikami, zarówno dziennikami lekcyjnymi, jak i szeroko rozumianymi dziennikami zajęć innych. Podczas naszych szkoleń omówimy sobie kluczowe zagadnienia z zakresu prawidłowego prowadzenia, kontrolowania, jak i nadzoru nad dokumentacją szkolną. Opowiem Państwu o ostatnich zmianach w przepisach oraz podpowiem, jakie są najlepsze praktyki w zakresie nadzoru. Udzielę Państwu wskazówek, jak unikać najczęściej popełnianych błędów w dokumentacji, na przykład braków czy nadmiaru w realizacjach, braków czy nadmiarów we frekwencji. Powiem Państwu również, jak inne moduły, na przykład moduły zastępstw, czy też moduły wycieczek, jak te moduły wpływają na prowadzenie całej dokumentacji. Nie ukrywam również, że chcę, żeby nasze spotkania, żeby nasze szkolenia były okazją do wymiany doświadczeń i do uzyskania przez Państwa odpowiedzi na nurtujące pytania. Więc jeśli jesteście Państwo zainteresowani udziałem w moich seminariach, to serdecznie zapraszam do zapisywania się i mam nadzieję do zobaczenia 24 i 25 marca w Jachrance. Do zobaczenia.